Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for this lonely Christmas Eve.
Chciałam Wam nagrać, chciałam Wam nagrać jeszcze wcześniej z dźwiękiem, jednak chata pełna ludzi, <laughs> nie da rady nagrać i coś Wam powiedzieć. Jak widzicie, ja już zaczynam przygotowania, no do świąt można powiedzieć. Dekoracja, dekorowanie domu już jest pełną parą. Oczywiście dzisiaj tak na spokojnie, pomalutku, troszeczkę dekoracji się pojawi i później następnego dnia troszeczkę i tak wiecie, nie? E, tutaj rozpakowałam też jedno pudełko, mam takiego ładnego renifera, tak myślę, żeby obok tego bałwanka postawić. Zaraz coś tam, wiecie, postawimy przy tej szafeczce. Co my tutaj mamy? Mamy jeszcze, nie gnieć tego, mamy jeszcze takie piękne gwiazdki. To były gwiazdki na choinkę, to są gwiazdki na choinkę. E, są złote i srebrne.
Na schody.
Na schodach były w zeszłym roku, kochanie, ale to są głównie gwiazdki na choinkę. Ja w zeszłym roku schody dekorowałam, jednak w tym roku nie będziemy dekorować schodów, ponieważ y, taśma się odczepia, no i to jest, y, słabo się trzyma.
I choinki.
Choinki, które robiłyśmy cztery, trzy lata temu z papieru, do tej pory są. Tak samo aniołki, dziewczyny pięknie tutaj robiły takie rzeczy, więc trzymamy cały czas. Co roku je wyciągamy. Piękne lampki, tutaj śnieżki.
W tym roku może, znaczy może, na pewno y, będą wisiały, tak samo jak te gwiazdki, tylko trzeba jeszcze dobrze pomyśleć, gdzie je fajnie powiesić. Tu mam jednego, oj, spadł reniferek Jezuska. Na sianku od mojej mamy kiedyś stałam, bardzo piękny. E, też pewnie dziś położymy go, postawimy. Tutaj mam taką piękną ozdóbkę, też świeci.
Mama, bo tej nie ma.
O, nie ma baterii. No i widzę, że tutaj ktoś też tutaj troszeczkę wydłubał waty. Nie powiem kto. No, jakiś łobuz.
Tak się dłubie.
Nie dłub, nie pokazuj. Jak tak się dłubie? Ja ci dam tak się dłubie. No i ten. I co my tu mamy? Piękne baletnice od siostry dostałyśmy kiedyś na święta jako prezent.
Baletnice. Dla nas.
To są bombki. Tak, dla was.
Dla nas.
To jest jedna...
Zuza i Oliwia.
Tak, i są piękne, szklane, także z tym ostrożnie. Mamy takie bombki, no mamy pełno tego, ale mówię, na razie nie będziemy chyba wszystkiego wyciągać.
Aniołki.
Aniołki, tutaj są aniołki dziewczyn od babci dostały, prześliczne, też na choinkę, prawda?
Zuza i Oliwia.
Tak, bardzo piękne, imienne, tak.
Tu jest Oliwia, tu moja.
E, tutaj mamy, tutaj też fajna historia z tymi aniołkami jest, ponieważ one też są na choinkę.
Anioł.
Poczekaj, kochanie, ja coś tylko powiem, dobrze? Daj mi dojść do słowa.
Mm.
Pokaż drugiego aniołka. Tak, jeden różowy, drugi niebieski.
Mój, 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 mój.
Tak. I tego aniołka dostałyśmy yy,
Od taty twojego?
nie, od znajomej, od koleżanki, bardzo dobrej, bliskiej sąsiadki naszej z Niemiec. Sama zrobiła dla nas takie aniołki yy, i mamy piękną pamiątkę.
Tak samo jak to.
Aż się łezka wokół kręci. Dobra, mamy taki wieniec. Na tym wieńcu trzeba go oczywiście, ten wieniec trzeba go zawiesić na schody. Nie na schody, co ja gadam? E, na drzwi. Tylko, no właśnie, z jednej strony nie chcemy tam tych drzwi za bardzo dziur tam robić, żeby coś, e, jakiś ym, gwóźdź, nie wiem, zaraz zapytam się męża, może on coś tam na pewno wymyśli, żeby schody na tym nie ucierpiały, żeby, a ładnie to wisiało. No dobra, idę. To postawię jeszcze przy bałwanku i może jeszcze to. Też nie chcę dużo pierdół nastawiać, bo nie chcę, żeby dużo mi też y, potem kurz zbierało. Jestem bardziej typ taki min- minimalistyczny. Jednak wiecie, no święta to święta, święta się rządzą swoimi prawami, więc no święta musi być tych trochę ozdób, tak? No, dobra, dekorujemy.
I gdzie ma?
O, tutaj postawimy go, może będzie ładnie. Pasuje. Wojtek, nagrywam.
O Boże.
Nie można dźwięku wyjść.
Nie można. <laughs> Będziesz na wizji, ja cię to wstawię, zobaczysz. No i ten reniferek tak się prezentuje bardzo pięknie. On też jest złoty, tak samo jak ta choinka złota. Bardzo ładnie to wygląda. Przytulnie od razu inaczej się robi. Tak w ogóle myślałam, żeby ten wazon gdzieś indziej postawić i tutaj tak zrobić bardziej świąteczną taką wystawkę. Ale nie mam pomysłu, gdzie ten wazon mógłby stać. Także na razie niech on to sobie stoi z tymi kwiatkami. Tutaj na dół chciałam w rogu, ale słabo to wygląda. To znaczy słabo. On jest taki, taki mały, ale te kwiatki też się boję, że one zaraz polecą, bo to są suszone kwiaty. Prawdziwe suszone kwiaty, także jak się je tak delikatnie trąci, to te kwiatki spadają. I boję się, że one będą zaraz łyse. Także, no nie wiem, pomyślimy. Na razie jest tak, jak jest. No a dalej będziemy tutaj myśleć. Tutaj jeszcze mam fajnego skrzata. Weź Wojtek, pomóż mi, bo jedną ręką nie mogę. Też dostaliśmy w zeszłym roku. Bardzo fajny. Myślałam, żeby go na schodach powiesić, postawić. O, jeszcze z metką, zobacz. O, to jeszcze z metką. Ale myślałam, żeby go tutaj tak. Nie? A no nie wiem, bo tutaj żeby też za dużo nie było. Taki przesyt, żeby zaraz nie był. Albo tu. O, przy telewizorze też ładnie wygląda. Ale raczej nie. Raczej nie. Tego skrzata będziemy musiały gdzieś indziej przestawić. No. Zobaczcie, kochani, mój mąż. Pięknie, ogrodzenie już tutaj świeci. Ale ładnie. Ślicznie. O, super. Ja jeszcze mam w ręku lampki. Taka kurtynka i tam mamy, no tam jest ciemno, nie widać, ale mamy jeszcze choinkę. Także chyba tą choinkę jeszcze będziemy ubierać. Ale zobaczymy, czy te lampki się nadają jeszcze. Powinno być ok. Co, bro... Mordko?
No jejku, ślicznie, już święta. W tym roku bardzo szybko zaczęliśmy stroić, przystrajać dom. Zwykle robimy to zawsze tak od szóstego grudnia, ale no ale tak wyszło dzisiaj w zasadzie troszeczkę na spontanie. No jest super. No. Będziemy mogli się dłużej cieszyć pięknymi dekoracjami. No, dobra. Idę jeszcze tutaj do szopki. Te papiery muszę wyrzucić. A ciebie nie widać, mordko. Tak, ogonek i tyłek widać tylko. A szopka to cały rok tak ładnie świeci, bo to są girlandy. To one takie całoroczne. Tutaj ogrodzenie też nam świeci tam z daleka. Mamy takie fajne punkciki na samym końcu działki. A, no. Także fajnie. Pokaż piłkę. Jaką masz piłkę? Pokaż piłkę. Taką mam piłkę świecącą. Gdzie masz piłkę? No pokaż. O, taką mam piłkę świecącą. Ekstra bajer, co? Na te wieczorne zabawy. Gubi ostrość. No. I nie świeci. I przestała świecić. Chwilowo. O, la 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 la. Ślicznie, ślicznie, ślicznie. No, a z tej strony tak fajnie wygląda gwiazdka. Też bardzo ładnie. Nie? Ślicznie.
Konflikt włączników.
Idziemy, próbujemy wieszać lampki. Proszę bardzo.
A to szóstego się wiesza?
Chodźcie. No ja to tak zawsze wieszaliśmy po szóstym praktycznie, tak? Mikołajki po Mikołajkach, ale niektórzy to już nawet, wiesz, pod koniec listopada już sobie dekorują, <laughs> z tego co widziałam ostatnio. No już tu ciemno, to już nie będę na razie nagrywać. Pokażę wam, jak już powiesimy lampeczki. Bo to już taki punkt ciemny jest, nic nie będzie widać. O, elegancko. No dobra, widać jednak trochę coś.
Krótki kabel mają.
No. Dlatego chyba trzeba na przedłużaczu lepiej. No albo tak, chociaż zarzucimy zaraz. Czekaj, ci pomogę. Patrzcie, mam jeszcze w kuchni y, otwarte okno, rolety nie zasunęłam y, i to ogrodzenie tak pięknie wygląda. Tak, ja jestem już, kochani, w szlafroku cieplutkim. Y, jest wieczór, no bo no, ta choinka jeszcze nie wyszła tak, jak chcieliśmy. Podobno te lampki w ogóle te kolorowe No nie nadają się na tą choinkę, były za krótkie i słabo to wyglądało, więc musimy kupić nowe w zasadzie. No, no i tak to w sumie wygląda. Jutro się do Was jeszcze odezwę. Kończę dzień, już się Wam nie będę pokazywała, bo nie mam makijażu, chyba że tutaj w szybie. Ale wiecie, ostatnio moja cera nie jest w najlepszym stanie, więc nie chcę Was straszyć. No i co? No, odezwę się do Was jeszcze jutro. Ale to piękny mam widok w ogóle za oknem. Tak ładnie to ogrodzenie świeci. No świetnie. To jeszcze lepiej wygląda na żywo. Pięknie jest. Widzicie, tak na spontanie troszeczkę, bo w zasadzie nie mieliśmy tego w planach, żeby... Mm, ktoś tu chodzi. Tak, nagrywam. Nie mieliśmy w planach, żeby dzisiaj tego robić, ale jednak się udało.